No myślę, że ten mecz kontrolny jak gdyby podsumowuje ten cały rok pracy, ten sezon. Myślę, że udany, nie chciałbym dyskutować jak bardzo udany, ale wydaje mi się, że chyba najbardziej udany w historii klubu, można śmiało tak powiedzieć. Po raz pierwszy też w historii klubu zagraliśmy z tak renomowanym rywalem. Myślę, że na tle takiego przeciwnika zaprezentowaliśmy się całkiem dobrze, może, może więcej jak dobrze nawet. Wynik trzy do zera, mając na uwadze jeszcze bramkę w czterdziestej trzeciej minucie z rzutu karnego, którego tak naprawdę według mnie nie powinno być. Do przerwy byłby wynik zero do zera, po przerwie kilka zmian zawodników, skończyło się trzy do zera. Myślę, że mamy powód do satysfakcji i ten mecz też pokazuje z takim przeciwnikiem, że warto inwestować w ten zespół, warto go budować dalej. W tej chwili mamy awans do, do trzeciej ligi, trzeba zrobić wszystko, żeby ten zespół się skutecznie i, i, i dobrze zaprezentował w trzeciej lidze. Myślę, że to jest jak najbardziej w naszym zasięgu. Dzisiaj kilku zawodników testowanych zagrało, gdyby udało się niektórych z nich sfinalizować, myślę, że, że byliby sporym wzmocnieniem. Trzeba pamiętać też, że w dzisiejszym spotkaniu nie mogło wystąpić trzech podstawowych zawodników z rundy wiosennej, w zasadzie z całego sezonu. To jest Musuła, Formela, Madziąg. To są podstawowi zawodnicy naszego zespołu. Także myślę, gdyby ich jeszcze dodać w tym sparingu, to może to by jeszcze lepiej wyglądało. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, co zrobiliśmy do tej pory, z tego, co chcemy zrobić dalej. Oby tylko starczyło wiary, sił i środków dla działaczy, żeby nie zepsuć tego, co, co, co zrobiliśmy do tej pory. Bardzo w to wierzę, że już udanie wystartujemy w Pucharze Polski z Kotwicą Kołobrzeg, a później liga i sprawimy wiele, wiele miłych niespodzianek i dużo radości lęborskim kibicom, których serdecznie pozdrawiam.